Inicjalizacja interfejsu archiwalnego. System SARA. System analizy i raportowania archiwalnego hegemonii, poziom dostępu podwyższony. Materiał niejawny. Odczyt analityczny w toku. Podmiot Sztandar Odnowienia. Dostęp do archiwum został przyznany. Sztandar Odnowienia klasyfikowany jest jako podziemny ruch polityczno-wojskowy o zasięgu rozproszonym. W dokumentach wewnętrznych często określany bywa mianem państwa w państwie. Ideologicznie organizacja odwołuje się do dziedzictwa wszechojców oraz pierwotnej treści kanonu. Zgodnie z obowiązującymi analizami, interpretacja ta pozostaje w sprzeczności z aktualnym ustrojem hegemonii oraz ramami protektoratu Imperium Bantur. Deklarowane cele ruchu obejmują obalenie istniejących struktur władzy, odbudowę suwerenności człowieka oraz przygotowanie społeczeństwa do przyszłego konfliktu. Skala realnego poparcia dla tych postulatów pozostaje trudna do jednoznacznego określenia. Struktura organizacyjna sztandaru nie została w pełni rozpoznana. Dostępne dane wskazują na istnienie autonomicznych komórek operacyjnych oraz niepotwierdzonego organu koordynacyjnego funkcjonującego pod nazwą Rady Odnowienia. Występowanie wyspecjalizowanych jednostek operacyjnych jest przedmiotem bieżącej analizy. Zakres ich kompetencji oraz rzeczywiste możliwości operacyjne pozostają niejawne. Aktualna ocena wpływu sztandaru odnowienia na stabilność hegemonii. Istotny, lecz kontrolowany. Analiza długofalowa trwa. Koniec odczytu.